Sięga wyjście rozdział trzynasty. Pan tak powiedział do Mojżesza. Poświęćcie mi wszystko pierworodne. U synów Izraela do mnie należeć będą pierwociny łona matczynego, zarówno człowiek, jak i zwierzę. Mojżesz powiedział do ludu. Pamiętajcie o dniu tym, gdyście wyszli z Egiptu, z domu niewoli, bo potężną ręką wywiódł was Pan stamtąd. W tym to dniu nie wolno jeść nic kwaszonego. Dziś wychodzicie w miesiącu Abib. Gdy zaś Pan wprowadzi Cię do kraju Kananejczyka, hittyty, amoryty, hiwwity, jebusyty, jak po przysiągu przodkom Twoim, że da im ziemię opływającą w mleko i miód, wtedy winieneś obchodzić to święto w tym samym miesiącu. Przez siedem dni będziesz jadł chleb przaśny, a w dniu siódmym będzie dla ciebie święto kuczci Pana. Tylko prześny chleb można jeść w ciągu tych siedmiu dni i nie będzie można ujrzeć u ciebie chleba kwaszonego ani nie będzie można ujrzeć u ciebie żadnego kwasu w twoich granicach w tym dniu będziesz opowiadał synowi swemu dzieje się tak ze względu na to co uczynił pan dla mnie w czasie wyjścia z Egiptu będzie to dla ciebie znakiem na ręce i przypomnieniem między oczami aby prawo pana było na twoich ustach bo ręką potężną wywiódł cię pan z Egiptu i będziesz zachowywał to postanowienie rokrocznie w oznaczonym czasie gdy pan Wprowadzi cię do kraju Kananejczyka, jak poprzysiągł tobie i przodkom twoim, i da go tobie. I oddasz wszelkie pierwociny łona matki dla pana, i wszelki pierwszy płód bydła, jaki będzie u ciebie, co jest rodzaju męskiego, należy do pana. Lecz pierworodny płód osła wykupisz jagnięciem, a jeśli byś nie chciał wykupić, to musisz mu złamać kark. Pierworodnych u ludzi z synów twych wykupisz. Gdy cię syn zapyta w przyszłości, co to oznacza, powiesz mu, Pan ręką mocną wywiódł nas z Egiptu z domu niewoli. Gdy Faron wzbraniał się nas uwolnić, Pan wybił wszystko, co pierworodne w ziemi egipskiej, zarówno pierworodne z ludzi, jak i z bydła. Dlatego ofiaruję Panu męskie pierwociny złona matki i wykupuję mego pierworodnego syna. Będzie to dla Ciebie znakiem na ręce i ozdobą między oczami, przypominając, że Pan potężną ręką. Wywiódł nas z Egiptu. Gdy faraon uwolnił lud, nie wiódł go Bóg drogą prowadzącą do ziemi filistyńskiej, chociaż była najkrótsza, powiedział bowiem Bóg, żeby lud na widok czekających go walk nie żałował i nie wrócił do Egiptu. Bóg więc prowadził lud okrężną drogą pustynną ku Morzu Czerwonemu, a Izraelici wyszli uzbrojeni z ziemi egipskiej. Zabrał też Mojżesz ze sobą kości Józefa. Gdyż ten przysięgą zobowiązał Izraelitów, mówiąc: Wspomoże was niezawodnie, Bóg, a wówczas zabierzcie stąd ze sobą moje kości. Wyruszyli z Sukot i rozbili obóz w Etam, na skraju pustyni. A pan szedł przed nimi w dzień jako słup obłoku, by ich prowadzić drogą, w nocy zaś jako słup ognia, aby im świecić, żeby mogli iść we dnie i w nocy. Nie ustępował sprzed ludu, słup obłoku we dnie, ani słup ognia. W nocy.